Wtedy warto sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. R R S O dziewięć i trzy dziesiąte procent. Bank Millennium.
Jadę, a tu opona poszła i lecę prosto na latarnię.
Nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko poleciłem ochronę szyb i opon.
Rankomat kropka p l. Porównaj i kup polisę sam lub z pomocą agenta.
Watch me go like this. Like this. Watch me go like this. Watch me go like. Yo, these haters don't like me. I level up my game, excites me. Wanna imitate, they want me. Cause you're a snap free course, I'm saucy. Here's a joke, you're a joke, bulletproof like none, stay clean. I'm walk queen, whole world see me strut like what? Watch me go like this. I got mine, never seen it. You can't catch me, keep dreaming. Like this.
Siła instynktu. Karnilow.
Zawsze pierwszy na orbicie gorących newsów. Pomponik kropka p l. Numer jeden w plotkach.
W P K O Banku Polskim sprawdzamy, czy Polacy oszczędzają na emeryturę.
Tyle kieszeni. A ta co tak daleko?
To na dalekosiężne plany emerytalne.
W P K O Banku Polskim już dziś możesz inwestować na swoją emeryturę na I K E i I K Z E. P K O, twój bank polski.
Dziś upiekę obłędne ciasto z Gelwe i Mateo!
Błędne ciasto.
Leci mąka.
Legalny proszek Gelwe.
I szocik.
I mieszasz tak, jakby nie było jutra. Kakao też torturujesz. Do solarium? Obłęd szał.
Z Gelwe zawsze wychodzi.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
O kurka, pan tutaj?
Tak, ale kurki też są. Bardzo proszę. Ze śledzikiem, w sałatce i na kanapkę. Przez cały rok od Lisnera. Kolega zbierał. Ech. O kurka, to musi być Lisner.
Prince Polo najbardziej smakuje
na pełnym morzu!
Wysoko w górach!
Do mojej porannej kawy.
Do herbaty z cytryną.
Idealne połączenie wafelka i czekolady sprawia, że każdy kocha Prince Polo. Po swojemu.
Zdążyć na Black Weeks.
To Leroy! Promocja na panele trwa!
dwieście na kupon w klubie dostajesz, gdy tysiąc na panele winylowe, laminowane i podłogi drewniane wydajesz. Więcej ofert Black Weeks na leroy merlin kropka p l.
W Selgros mamy taki pomysł na niskie ceny. Gdzie się nie obrócisz, tam promocja. Codziennie tysiące jakościowych produktów w niskich cenach. Na Black Weeks czajnik Amica pięćdziesiąt cztery procent taniej, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt i Airfryer Bosch tylko trzysta czterdzieści dziewięć. Selgros Cash and Carry. Jakość w najlepszej cenie.
Już od czwartku z kuponem Lidl Plus. Banany luzem trzy dwadzieścia dziewięć za kilogram. Łopatka wieprzowa rzeźnik siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A tylko w czwartek wszystkie czekolady Finker z całymi orzechami i nerkowcami. sto gramów. pięćdziesiąt procent taniej przy zakupie dwóch.
Lidl, to się opłaca.
Święta smakują lepiej z Lay's. Spróbuj świątecznych smaków Lay's. Jabłko z karmelem i ser z żurawiną. Świętuj w najlepszym towarzystwie.
Jowi Duet. Pysznie robi dzień. Spróbuj trzech nowych smaków na deser.
Świąteczna gorączka w firmie? Gdy dzieje się dużo, łatwo o pomyłkę. Na szczęście jest cybertarcza.
Spokój nie tylko od święta? Masz od tego Orange. Bezpieczny pakiet trzydzieści pięć procent taniej i drugi smartfon w prezencie. Orange tu jest.
Twoje dziecko kocha śpiewać i tańczyć? Włącz mu For Fun Kids.
Ale okazja.
Gotowa na atak lipnym sklepem internetowym?
Kupuj szybko!
Chwila.
Brawo, uniknęłaś ataku.
Pomyślałam, taka niska cena, to chociaż sprawdzę, czy ten sklep naprawdę istnieje.
Takich dwoje, jak was troje, powinno mieć większy samochód.
Ale...
W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dwie dziesiąte procent, a pierwsza rata nawet za trzy miesiące.
Ikona wygody.
Velobank.
Pora obiadowa w For Fun T V.